Kolejna rzecz, którą warto zrobić, jest w okolicach Ella, to wejście na Small Adams Peak, czyli szczyt Małego Adama. To jest góra, która ma tam jakoś niecałe 1200 metrów. Podobno tu są najładniejsze wschody słońca. No więc pomyślałem, że wejdę na ten i zobaczę, jak to wygląda. W kwietniu to jest 5:55 jest wschód. W tej chwili mamy dziś około 5:15. Wejście póki co jest łatwe. Takim, no betonowa ten. Podobno później mają być schodki. No już takie typowe na końcu wejście górskie. Zobaczymy, jak będzie. Fakt faktem powiem wam, że żeby tutaj dojechać, to musiałem wstać o 4 rano, więc trochę jestem niepocieszony tym, bo położyłem się gdzieś spać około gdzieś przed 12 chyba zasnąłem. Jeszcze tutaj w górach nic nie schnie, więc trzeba było dosuszać suszarką. No ale powiem wam, że spoko. Po drodze widzę tak, część ludzi idzie właśnie tutaj na ten szczyt, a część wracała z imprezy. Naprawdę im nie zazdroszczę stanu, w którym się w tej chwili znajdują. A już zaczyna być naprawdę ładnie. Góry, jakieś chyba takie muzułmańskie poranne śpiewy. No więc jest spoko, zaczynam się rozbudzać. A minęło kilkanaście minut od poprzedniego nagrania i zobaczcie, jak już się sytuacja zmieniła, już jak jest ten, jak już jest jaśniej.
To już wchodzę w takie piętro, gdzie dookoła mam z jednej strony jest plantacja herbaty, a poniżej jest wioska. I te śpiewy to chyba są jakieś ich takie śpiewy na przebudzenie. No sobie śpiewają. Niżej były muzułmańskie, a tu są chyba takie właśnie ich, nie wiem czy hinduskie, czy jakie, ale zaczyna być coraz lepiej. No także bardzo polecam, żeby jednak zmusić się rano wstać i chociaż tam spróbować. Podobno górka jest bardzo łatwa. Zaraz zobaczymy, czy prawdę mówią, bo bardzo dużo jest podawane w internecie rozstrzał, jeżeli chodzi o wejście na tą górę, bo gdzieniegdzie podają 2 godziny, gdzieniegdzie 40 minut. Ja idę takim dosyć szybkim krokiem. No zobaczymy, w ile czasu mi się uda. No już tutaj ten beton się skończył. Tam pewnie jakieś budki po drodze minąłem, w których coś tam sprzedają, ale chyba za wcześnie jeszcze na sprzedaż. W ogóle to też wam powiem, że jeżeli chodzi o tutaj chodzenie w górach, to czy w ogóle jakąkolwiek aktywność, nie tylko w górach, to znaczy w górach, ale aktywność, która, no, chodzi mi o to, że od 12 tu zaczyna się chmurzyć. W związku z tym dobrze jest się zmusić, żeby wstać wcześniej, ogarnąć to, co można rano, bo no popołudnia tutaj to są takie sobie. Chociaż właśnie dzięki tym warunkom to wszystko, co tutaj o widzicie, czyli herbata, ma bardzo dobre warunki do wzrostu. Także dlatego właśnie możemy, to są plantacje Liptona. Zresztą tam zamierzam też pojechać na tą główną plantację Liptona i coś tam nagrać, pokazać, jak to wygląda. No, po drodze tutaj jest, widzę, jakiś kurczę fajny resorcik taki. Ładnie wygląda. I to nawet powiem wam, że resorcik ma basen. Także tu chyba popołudniami może być całkiem fajnie. Tylko mam przed sobą jeszcze kawałek ziemi, więc obejdę go i pokażę wam ten resorcik z drugiej strony, jak wygląda. Ciekawe, po ile tutaj jest nocleg.
O, basen i ten. Basen, a z tej strony zobaczcie, jakie ładne góry.
भाई साहब यहाँ पे वॉशरूम बना रखा है।
No, teraz mamy tak. Już zrezygnowałem z tego, z gimbala. No stabilizacja jest jaka jest, ale powiem wam, że z tym rozpakowywaniem się, przepakowywaniem się, włączaniem, synchronizacją to jest tyle roboty, że ja mam to skręcone telefonem iPhone 13 Pro Max, a wszystkie poprzednie filmy były kręcone jeszcze z gimbalem DJI Osmo. O spoko ta stabilizacja, ale powiem wam, zanim tu się człowiek porozkłada i tak dalej, to trochę czasu zajmuje. A chcę zobaczyć, ile mi czasu zajmie wejście takie na lekko sportowo. O, jeszcze przed nami taka atrakcja, zjeżdżanie na takim, taka wiecie, lina i doliną się z tego spuszczasz się. Także można też sobie coś takiego ogarnąć. Jakaś o knajpeczka po drodze. Juice bar pewnie. Z moją kondycją chyba nie jest tak źle. Powiem wam, że nagrywam, gadam, tu ludzie połowę ode mnie młodsi i konkretna zadyszka. O, punkt się nazywa Flying Ravana. To jest połowa drogi. Tam są takie dwie linki, które biegną wzdłuż i w dół. Widoczek. O taki. Dobra, lecimy dalej. Dobra, od samego szczytu dzieli mnie jakieś 50 metrów, może 100 i on jest tam na górze. Zaraz tam podejdziemy. Tutaj jest taka fajna jeszcze po drodze polanka. Widok o taki.
O tak to właśnie wygląda. No powiem wam, że bez podkręcania tego jakimiś tam filtrami, no tutaj miał być najpiękniejszy wschód słońca na całej Sri Lance. Jest ładnie, na pewno. Ale to nie jest to, co pokazują na profesjonalnych takich, wiecie, fotografiach z filtrami i z obróbką. No dobra, jestem już na szczycie. Fakt faktem, że tutaj się obserwuje trochę to z drugiego takiego szczytu, ale to jest jedno od drugiego rzut kamieniem, także spoko. No, sam wschód słońca wygląda tak. Naprawdę warto się poświęcić i skorzystać. Jak już jesteście w Ella, to na pewno jest taki must have. Powiem wam, że most jest naprawdę kozacki, ale to wcale nie umniejsza. Skończy się tutaj spektakl wschodu słońca i lecę na Ella Rock.